Przede wszystkim myślę, że pan minister Sikorski napisał prawdę. Jestem dumny z tego, że mamy takiego ministra spraw zagranicznych. Napisał prawdę, zrobił to nie w tonie konfrontacyjnym, tylko wymianę informacji. Przedstawił fakty, co do których trudno mieć wątpliwości. Polska rzeczywiście płaci za ukraińskiego Starlinka. W, jeżeli natomiast chodzi o odpowiedź pana Muska na to, co napisał pan minister Sikorski, nazwanie go małym człowieczkiem, w oczekiwanie, żeby się zamknął, uważam, że Musk powinien przeprosić polskiego ministra spraw zagranicznych za to, co napisał, bo Polska jest dumnym krajem i nie pozwoli nikomu, niezależnie od tego, ile miliardów ma na koncie, poniżać siebie, swojego rządu, a nie odzywać się do nikogo, kto jest przedstawicielem Rzeczpospolitej Polskiej w taki sposób, jak jakiegoś chłystka, którego spotkał gdzieś na ulicy w dziwnych okolicznościach. Pan minister Sikorski jest ministrem rządu Rzeczpospolitej Polskiej. Rzeczpospolita Polska jest odpowiedzialnym, dumnym i wywiązującym się ze swoich zobowiązań we wzorowy sposób partnerem Stanów Zjednoczonych i nikt nie ma prawa obrażać polskich ministrów w ten sposób, nikt nie ma prawa traktować nas w ten sposób. Nie jesteśmy jakimś popychadłem, jesteśmy Rzeczpospolitą Polską. W związku z powyższym oczekuję, pan Musk jest nowy w polityce, więc może jeszcze tego nie wie, że obowiązują tu trochę inne zasady. Pan Musk powinien przeprosić ministra Sikorskiego. W to, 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 a zatem Rzeczpospolitą. To nie powinno tak wyglądać. W, my dzisiaj ze Stanami Zjednoczonymi potrzebujemy naprawdę spokojnych, merytorycznych relacji, które opierają się o fakty, o prawdę. My kupujemy od Stanów Zjednoczonych bardzo dużo broni. My mamy z nimi dobre relacje, bo historycznie zawsze dobre mieliśmy. Sojusz polsko-amerykański jest jednym z filarów NATO, bo my jesteśmy jednym z najważniejszych krajów NATO w tej części Europy, a oni są najważniejszym krajem NATO. To jest mnóstwo kart, jeżeli już się odwołujemy do tej retoryki ostatnio tak modnej, które leżą na stole, którymi trzeba w mądry sposób grać, a nie eskalować, podbijać emocje i zamieniać politykę międzynarodową, zwłaszcza w takim czasie, w jakiś prymitywny oktagon. To nie jest to miejsce, to nie jest to czas. Giną ludzie, mnóstwo ludzi boi się tam, gdzie nie giną ludzie, że sprawy mogą wymknąć się spod kontroli. Tu trzeba tonować emocje, kiedy się zagalopuje, umieć przeprosić, a nie dolewać oliwy do ognia. Minister Sikorski nie powiedział nic, nic, co nie byłoby zgodne z prawdą. Powiedział to w uczciwy i racjonalny sposób. Ja wierzę, że te, to, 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 te struktury państwa amerykańskiego, poza tą polityką, która w cudzysłowie, która dzieje się na Twitterach, w różnych telewizjach, w różnych e, takich impulsach emocjonalnych, że amerykańskie państwo doskonale rozumie, e, jaka jest dzisiaj pozycja Polski i że nie potrzebujemy dzisiaj na linii Stany Zjednoczone w Polska żadnych konfliktów, żadnych ataków, żadnych obrażań się nawzajem, tylko merytorycznej rozmowy. Tyle w tej sprawie. Uważam, że to nie powinno tak wyglądać. Nikt nie ma prawa mówić do polskiego ministra, żeby się zamknął, ani że jest małym człowieczkiem. To po prostu oburzające.
Panie Marszałku, to skoro jesteśmy przy sprawie Ukraina, Stany Zjednoczone, spotkanie w Arabii Saudyjskiej, jak pan się spodziewa, jak się potoczy i co może z niego wyniknąć między stroną ukraińską a amerykańską?
Bardzo dziękuję. To już ostatnie pytanie, panie.
Przede wszystkim dobrze, że te rozmowy toczą się z udziałem Ukrainy. To jest absolutny fundament, który powinien zawsze być w, na stole i zawsze powinniśmy o tym pamiętać, że nic bez Ukrainy, nic o Ukrainie bez Ukrainy. To jest fundamentalna sprawa i dzisiaj dobrze, że Rubio z ministrem Sybicho, Sybichą, dwóch ministrów będzie ze sobą rozmawiać, żeby zaplanować, jak rozumiem, kolejne kroki. Wszystkie rozmowy, w których ja brałem udział, wskazują na to, że pomysł na to jest taki, że najpierw trzeba uzgodnić warunki rozmów, żeby później te rozmowy mogły się odbyć, ale że nikt nie planuje ich, tak przynajmniej wynika z tych deklaracji, o których ja słyszę, bez udziału Ukrainy. Więc nawet jeżeli trwają jakieś rozmowy amerykańsko-rosyjskie, to są to rozmowy, które mają przygotować rozmowy z udziałem Ukrainy. Oby tak było, bo to Ukraina ponosi największe ofiary w, i, i no trudno się tutaj, wiecie Państwo, zgodzić z, z, z wypowiedziami prezydenta Stanów Zjednoczonych, przy całym moim szacunku do amerykańskiej demokracji, który mówi, że na miejscu Putina dzisiaj każdy robiłby to samo, więc on rozumie te masowe bombardowania, kiedy w tej samej linijce czyta się o tym, że te rakiety, te bombardowania dotykają bloków mieszkalnych, że ginie kolejnych kilkanaście osób, kolejnych kilkadziesiąt jest rannych, kolejne pogrzeby dzisiaj w Ukrainie. To nie jest serial, to nie jest telewizja, to nie jest gra planszowa, w której można przesuwać sobie pionki albo karty. To są ludzie, którzy giną, to są ludzie, którzy tracą swoje rodziny, tracą swoje życie. To jest bezpieczeństwo naszej części Europy, to jest poważna sprawa. Ukraina powinna być przy tym stole. Z nadzieją patrzę na te rozmowy, które dzisiaj w, będą się toczyć. Każdy normalny człowiek i każdy racjonalny polityk powinien dzisiaj kibicować wszystkim tym miejscom, w którym może dojść do sprawiedliwej deeskalacji tej sytuacji. Sprawiedliwej podkreślam, bo jeżeli ona nie będzie sprawiedliwa, to znaczy, że na chwilę przycichnie i za chwilę będzie eskalować jeszcze bardziej. Oby im się udało i oby te rozmowy przyniosły coś dobrego dla Ukrainy i dla pokoju w naszej części świata. Sprawiedliwego pokoju. Polska zawsze będzie w, Stała przy Ukrainie, bo Ukraina dzisiaj walczy i to jest truizm, czyli prawda, w, o to, żeby zatrzymać Putina, który się nie zatrzyma, jeżeli nie zostanie w, zatrzymany w Ukrainie. To jest nasza racja stanu. My nie jesteśmy dzisiaj w pozycji, to też warto podkreślać, bo wielu ludzi reaguje dzisiaj obawą, lękiem o przyszłość. My jesteśmy dzisiaj w pozycji, która jest trudna, ale z której są naprawdę dobre wyjścia. I w całym tym kryzysie, który nie przez nas przecież został wywołany, jest też sporo szans. Jeżeli dobrze, mądrze, spokojnie i uczciwie i w oparciu o wartości przeprowadzimy tę sytuację przez ten zakręt, to wyjdziemy na prostą dużo silniejsi i w dużo lepszej kondycji, również jako państwo, jako społeczeństwo. Nie możemy zmarnować, to Churchill o tym mówił, tego kryzysu. Nie można zmarnować tego kryzysu. Naprawdę pokój jest na horyzoncie. Naprawdę spokój społeczny jest na horyzoncie. Tylko musielibyśmy się umówić, że tego właśnie chcemy i spokojnie przez, przez ten zakręt przejść. Mam też, jak powiedziałem, nadzieję, że, że dzisiaj też i od mojego ukraińskiego kolegi wiele dowiemy się na temat tego, jak rzeczywiście sytuacja w Ukrainie wygląda. W te wszystkie niepokojące sygnały o tym, że ktoś chciałby wymieniać w tej chwili prezydenta na Ukrainie, mam nadzieję, że zostaną, nie zostaną ostatecznie potwierdzone. To, to nie jest... Znowu komuś, jeżeli się wydaje, że może zmieniać po prostu karty siedząc przy stole, bo to jest gra, jeden pionek przesuwasz, drugi, drugi usuwasz, to tak nie wygląda. To po prostu tak nie działa. Każde takie spotkanie, jak to dzisiaj, jutro, jest też okazją do tego, żeby w rozmowach w cztery oczy, w, dlatego też chętnie w nich uczestniczę, wymienić się bieżącym ładunkiem informacji o tym, co, co dzisiaj dzieje się w naszej części Europy i zgrać wspólne plany. W, Dobrze, że mam takich kolegów i koleżanki w tym formacie jak Saulius Skvernelis, jak Daiga Mierina, jak Lauri Hussar, jak Jussi Halla-aho, bo oni wszyscy są po prostu patriotami swoich krajów, ale też są patriotami naszej części Europy, tego, tego zakątka świata, który się musi coraz bardziej spotykać i być ze sobą. Jesteśmy dzisiaj jednym z państw bałtyckich, jesteśmy jednym dzisiaj z państw Europy Północnej i jadę tam wziąć naszą odpowiedzialność na poziomie parlamentarnym za tę część tego przymierza i sojuszu, która na nas przypada.
Bardzo dziękuję.